No nie udało się.
No niestety.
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 Ale dlaczego? O!
Troszkę tremy.
Kwestia, kwestia tak, tremy, troszeczkę wydaje mi się też szczęścia, także...
A z którym pytaniem mieliście najwięcej problemów?
Z pędem.
Chyba z ostatnim.
Ostatnim, na które nie
No ja, ja akurat
Ostatnim,
odpowiedzieliśmy, tak.
padło na mnie, że ja miałam to pytanie.
Mhm.
Pierwsza moja myśl to był y, popęd seksualny, o tym pomyślałam, ale tak szybko.
Bardzo blisko, bo pęd fizyczny <laughs> od popędu.
Tak, tak. Tak, ale, ale później tak szybko sobie pomyślałam, że jednak to nie to, no i nie, nie odpowiedziałam nic. No jednak, jednak, no to był...
Aha. A z bigosem też słabiutko było.
Ale wygraliśmy no akurat na tym.
No tak, ale <laughs> żeby nie Polacy nie wiedzieli, z czego bigos się składa.
Z bigosem nie byłoby słabo, tylko coś tutaj troszeczkę się spóźniłem w przycisku. I, i myślę, że
No tak, tylko w ogóle padły chyba dwie odpowiedzi, tak, na wszystkie pytania.
i myślę, że później byłoby
Tak.
Mhm, tak.
Mhm.
lepiej, jeżeli byśmy to pytanie przejęli, tak? Że, czyli, że my byśmy odpowiadali pierwsi, to myślę, że nie byłoby z tym jakiegoś problemu.
Mhm. Stadiony oni po prostu mistrzami ze
Tak, ale
Tak, tak, tak.
stadionów.
stadiony mieliśmy troszeczkę pod górkę, bo jednak drużyna,
Bo mówię, jak przejęlibyście, to chyba byłoby kiepsko, co?
mm, drużyna jednak bardziej damska, więc
Jedynie co Wembley i Narodowy mi przyszedł na
Tak.
Tak.
myśl, a tak to to na co...
Oni jako sportowcy chyba bardziej są w tym temacie, także
A jakby wam finał poszedł?
finał dobrze.
finał dobrze, myślę.
Tak?
Tak, pytania...
Myślę, że lepiej.
Re...
Myślę, że pytania były łatwiejsze,
Tam się zupełnie inaczej odpowiada.
Też.
Nie, ale pytania były rewelacyjne.
zdecydowanie.
Mhm.
Re- rewelacyjne pytania, bardzo łatwe do odpowiedzi, mi się wydaje.
A z szeptem trafilibyście?
Tak, ja od razu powiedziałam
Ja w kościele
Tak,
Kościół.
od razu to była pierwsza myśl.
ucho.
Tak.
Mhm.
No byli blisko tylko, nie, nie ten szept.
Może za trzecim razem się uda. Trzyma, trzymamy kciuki.
Może za trzecim mi się uda. Tak jest.
Chcecie kogoś pozdrowić, to zapraszam tutaj serdecznie do kamery.
Ja bym bardzo chciała pozdrowić koleżanki i kolegów z pracy, przede wszystkim panią kierownik Iwonę, Agnieszki i Ewelinę oraz mojego synusia i męża.
Ja również całą rodzinę, wszystkich znajomych, szczególnie z uczelni. No i pana Arka Mrozińskiego.
Ja też wszystkich znajomych, przyjaciół, całą rodzinę.
Ja chciałam pozdrowić córkę Anię i resztę rodziny.
Ja przede wszystkim córkę Anię chciałem pozdrowić, koleżankę Magdę z pracy, jak również Maćka i wszystkich moich kursantów, którzy, z którymi mam przyjemność jeździć i pracować.
Do widzenia.